Pamiętaj, Wika, wszyscy twoi subskrybenci będą szczęśliwi!
Tato, czemu stoimy? Tato! Tato, czemu stoimy?
Wiki, są dobre i złe wieści. Od których zacząć?
Od dobrych.
Od dobrych? Dobra. Dobra wiadomość jest taka, że do domu zostało nam jeszcze 50 kilometrów i już niedługo dotrzemy na miejsce.
Hurra! Wreszcie niedługo będę z Amelią, yeah! A zła?
Zła wiadomość jest taka, że benzyny zostało nam bardzo mało. W pobliżu nie ma stacji benzynowych i trzeba coś wymyślić. No na piechotę na pewno nie pójdziemy. Musimy coś wymyślić. Chodź.
50 kilometrów pieszo do domu? Wiesz, ile to czasu zajmie? 3 dni!
No tak. 10 godzin pieszo.
3 dni.
No dobra, nie pójdziemy ani 3 dni, ani 10 godzin. Wyjdź, musimy coś wymyślić.
Okej.